Jesteś niedojebany jak ten twój kolega.
Z palca to cię matka robiła, kurwa, ty.
Palcem to po oczach dostajesz.
Matka cię z wami zapierdalała, ty.
Co, twoja stara ma gibis?
No gibis, kurwa, twoja matka ma, kurwa, ty.
Gibisem to jej potkaj kropelką pedale jebany.
Zamknij ryj, szybka szmato, ty.
Czekam, bo cię jebany, wyrucham cię w dupę, na chuj ci to będzie, cwelu jebany.
Ryj, kurwa, cwelu jebany, kurwa.
Nie umiesz kurwa zmienić śpiewkę, bo ty robisz to samo kurwa.
Zamknij ryj, bo aż cię, kurwa, zasłuchasz, ty.
Płyta ci się zacięła, czy jaki chuj jebany w dupę radiowozie, ty berło ręka skurwysynka szmato.
Morda, cwelu, co tak se plenisz, kurwa, czego tak szybko zapierdalasz, kurwa, że szok.
O tym radiowozie to słyszę chyba dziesiąty raz już dzisiaj.
Bo się kurwa boisz, kurwa szmato, nie masz pocisku czy co?
Morda, cwelu jebany, ty.
Wypierdalaj, zamknij ryj, bo powtarzasz. Nie powtarzaj się kurwa.
Ryj, cwelu.
Zmień płytę, bo śmierdzi. No i co, cipeczko zatkało cię, czy cię w dupę wyruchało, co?
Morda, cwelu.
Przetkali cię, czy jaki chuj? Robisz za spawacza, obciągacza?
Spawacza, obciągacza to twój ojciec robi, kurwa.
Ty robisz kurwa za zlew na spermę.
Mi dziennie, codziennie, kurwa, w robocie loda robi.
Jesteście ciotami i tyle, kurwa. Możecie ssać, jesteście szmatami największymi na świecie. Jesteście dziwkami po prostu, które ciągną, ty
Twoja matka to kurewka, ty.
Szmatą największą na świecie jest twoja stara.
jebany konfidencie, wyruchałem cię w dupę dwa razy, kurwa.
Kocham ją codziennie, właśnie u mnie pod biurkiem siedzi, jak chcesz mogę ją pozdrowić od ciebie.
Na chuj się cwelu sadzisz, jak kurwa dostaniesz w piździe i się skończy. O, masz pozdrowienia kurwa, cwelu
Wiem, kurwa, twoja matka jest piórkiem od ciebie,
Przerywaj mi, ja wie, bo kurwa widać, że cię nie siedzi w domu.
konfidencie jebany, wyruchany, beru ręki pedale.
Ty wiesz, człowieku, kurwa, zmień płytę.
Jaki spam, kurwa?
Jesteście leszczami i tyle, kurwa. Cipy
To po chuj myślisz,
Zmień
jebane, kurwa.
ci
płytę, szmato,
Umie ci co?
przeszkadza stary.
Co pierdolisz, kurwa, niewyraźnie se plenisz jak dziwka, kurwa.
kurwa, napierdalasz, nie wiesz co.
Zamknij mordę, ej.
Ryj, cwelu, kurwo, jebana,
Jesteście leszczami i tyle,
Zamknij mordę.
Morda.
kurwa.
kurwa, szmato.
Zamknij mordę, zamknij
Ogarnij się idioto.
Nie słyszę was, bo jesteście cwelami, dziwki jebane szmaty.
mordę, mordę, kurwa, playboy, playbiągik, kurwa, trawiczek jebany.
Zamknij ryj, szmato.
Pizdy jebane, no co ty kurwa, Jumbo Jecie masz suty
Ty boczku pierdolony.
Co kurwa?
stara, czy jaki
No wbijaj do mnie, to zobaczymy.
Ryj, dziwko, kurwa, ty
Czy taki mądry jesteś.
A
cwelu jebane, dziwki
ostra
gdzie mieszkasz, kurwo?
pierdolone
szmata jesteś, dziwka
No
szmaty, no co ty
jebana,
dawaj,
kurwa,
kurwa.
Katowice, centrum.
dziwko jebana, dziwko wyruchana w dupę
Katowice, kurwa, ja
Widzę, kurwa,
się smarkasz jak...
pierdolę, nie będę jechał na te scyzoryckie jebane dzielnice, mam wyjebane nawet.
jaki klan macie, kurwa, jeden się odzywa, cicho siedzi, reszta, kurwa.
A ty co kurwa, w grze
No to
Kurwa, Playboy
jesteś mądrzy, w grze jesteś mądrzy,
z mamusią przyjedziesz?
zaczął tam sapać, coś, ale
można solo naprawdę wyskoczyć, a nie w
Z mamusią przyjedziesz?
No ryj, ty
się Playboy, chuja nie
Samemu.
kurwo, ty!
wyjął z mordy
Ej, kto z kim gada,
Chcesz, dawaj, podaj adres
coś ryj.
bo już nie
jeszcze
Wbijaj to.
rozumiem.
raz, szmato.
Dziwko, jesteś w grze mądry, to wyskocz na solo naprawdę.
Podaj jeszcze raz adres, szmato.
Ja nie jestem w grze mądry, ja sobie mogę
Katowice Centrum,
Podaj jeszcze raz
teraz tu
czekam, dziwko.
adres.
pocisnąć, kurwa.
Podra podaj adres jeszcze raz, szmato.
No czekam, Katowice Centrum, to ci wystarczy.
Ale podaj ulicę, a nie kurwa, Katowice Centrum, centrum
Centrum, podaj ulicę, kurwo jebana.
No to teatralna, czekam.
jest duże.
Teatralna, ty sam jak teatralny jesteś, kurwa, ty. Wszystko, numer, kurwa,
Ty masz teatralny ryj, dziwko
Ty
buta fiuta podaj.
jebana szmato, kurwa.
pajacu jebany, idź się połóż na szyszki, kurwa.
Perwero wieśniaku pierdolony, wyruchany, berło ręki skurwysynu.
Numer buta fiuta podaj, cwelu jebany, kurwa.
Chcesz mój numer fiuta?
Ty podaj
Fiuta,
trzydzieści centymetrów wchodzi ci w
teatralna, dziwko.
fiuta nie ma.
dupę, zapomniałeś o...
Zamknij ryj, podaj normalny numer, kurwa, teatralna to już wiem, a numer, kurwa, podaj, szmato.
Tyle ci wystarczy, wieśniaku.
Nie będę cię szukać.
Zaczekam, znasz, znajdziesz mnie. Albo ja cię zabiję.
Znajdę cię, kurwa, pewnie w burdlu jakimś siedzisz, kurwa, szmato.
No u twojej starej ją rucham, tak zarabiam.
No pewnie,
U ciebie tam siedzi kisły, kurwa, w
Płacę jej.
kurwa, twoją matkę to ja dzień w dzień rucham,
jakimś, kurwa, Kambodży.
Ta, chyba palcem, bo nic tam nie masz.
kurwa, a ty nawet o tym nie wiesz.
Męskich cipek nikt nie widzi.
A myślisz, że kto jest twoim ojcem? Ja jestem twoim ojcem, kurwa, szmato.
Ta, ty jesteś szmatą jebaną w dupę ruchaną, zrobiona przez palec.
Ja twoją matkę to tak jebałem w dupę, że aż krzyczała, och, och, dawaj, kurwa, wynóż mi takiego cwela, ty, o, dawaj, dawaj.
Ty jesteś kurwa... Ty jesteś wysrany przez cygankę, kurwa. Cyganka cię zrobiła w jego chłopie z jakimś ćpunem.
Kurwa, jestem ostra, dawaj, pocinaj, potnę cię, kurwo,
O, ładnie masz w domu.
No ja też ją waliłem,
szmato, ty.
Ścisz matkę, bo kurwa jęczy
Ja wiesz,
ostra jest i tak stara,
mi za głośno.
do twojej starej zawsze mówiłem, dawaj,
naprawdę.
Jesteś leszczem, nie pierdol tyle, jesteś dziwką po prostu, wy
szmato, dawaj dupy, kurwa.
Żebym
Ale wiesz, ja twoją
niewyruchaną w dupę.
tu stanął kurwa, kurwa,
starą tak ciąłem, że chuj, ty.
Za dużo cię jebali i kurwa nie umiesz szczekać.
lubi ruchać.
Twoja stara jest ostra dżaga.
Szczekaj inaczej, bo się powtarzasz, powtarzasz się, z czym zlew ja teraz mówię cwelu.
Twoja stara ostra dżaga, kurwa, ją ostro, ty, ją ta teatralna tnie, wiesz o tym,
Ta, twoja stara okradła Biedronkę, kurwa, i kupuje w Tesco, tak, wiem o tym, kurwa.
Jesteś cwelem i tyle, nie masz nic do powiedzenia, to wypierdalaj.
Ty, twoją starą to ostra teatralna cała tnie, nie?
Czekam na ciebie, dziwko, boisz się, kurwa, jesteś mądra przez mumble, to wyskocz, kurwa.
Ostra dziwka twoja stara.
Co, ile masz lat? piętnaście, kurwa? Czy jaki chuj?
No, od piętnaście to twoja stara miała, jak ją dymałem.
osiemdziesiąt, ty chuju.
Co miałeś, kurwa, piętnaście chuj w buzie?
Ale nadajesz, koleś.
Kurwa, szmato, zamknij ryj i schowaj.
Jesteście leszczami i tyle, szmaty jebane, dziwki w dupę wyruchane. Co się boicie, kurwa?
A
No ja się strasznie
Jeden,
kto tu z kim się
boję, podaj
kurwa, jeździ, drugi
kłóci, bo już nie
numer,
się rucha.
wiem.
kurwa, szmato. Podaj numer, szmato.
Jesteście cwelami i tyle.
Podaj numer, szmato.
dwadzieścia.
dwadzieścia, kurwa, to na pewno dwadzieścia jego?
Twój numer kutasa.
To wiesz ty, ja przyjadę, przyjadę do twojej starej i ją znowu szpuknę, nie?
Jego stara jest teraz u mnie, nie możesz do niej przyjechać, bo siedzi u mnie pod biurkiem.
Puknąć, to cię mogę psiorkiem poczochrać.
Ryj, szmaty jebane, morda, kurwa i chuj.
Ile się kurwa tu frajerów, ja pierdolę, co to za
Morda, widzisz, kurwa, cwele
Tępe chuje
jakiś
zamknął ryj, nie
jebane.
to wypierdalać stąd.
wie o co chodzi.
Dziwki jebane, pierdolone, wyruchane w dupę, szmaty.
Ja powiedziałem,
Wypierdalać, jesteście
Kurwa jakiś
kurwa, widzisz taki
leszczami i tyle.
szybciutki
szybki bil, że zamknął
Jesteście
jeden, dwa, reszta siedzi
ryj.
leszczami i tyle, kurwa.
cicho, skurwysyny pierdolone, cwaniaczki w dół, leszczu
Chuj wam w dupę, szmaty. Nadajecie się do
Pierdalaj,
jebany,
burdelu robić, kurwa, jak wasze
cwelu, kurwa, ryj.
zamknij mordę.
matki, wy dziwki jebane.
Twoja matka to ostra jest.
Boczelli, ej. Ty kurde, coś mruczy, mruczysz pod nosem, czy co? Czy mówisz coś?
A chuj ci do ryja, dziwko.
On klawisza nie ma, idiot.
Nie mówię do ciebie, szmato.
Są dziwkami i tyle.
Morda, cwelu, kurwa, szybki bil, kurwa, jebany.
Szkoda słów, jakieś dziwki jebane.
Co, już, kurwa, aż cię ścięło, nie masz co gadać już, kurwa.
Ścięło, ścięłem to cię
Nie chciało, bo już ci tak zgadałem, kurwa, że cię kurwa wyruchało w dupy, kurwa.
No, już tak się zjąknąłeś, że zamknij ryj,
po czole ściąłem.
Powtarzasz się co chwilę.
kurwa, ty, bo znowu przyjadę twoją matkę wyrucham.
Powtarzasz się co chwilę, to na chuj się mam odzywać z taką dziwką jak ty, kurwa.
No ale wiesz, kurwa, ty jesteś moim synkiem, kurwa, twoja matka się nie przyznała.
Pojechałem cię po rajta, to na chuj się odzywa.
Że się puściła, kurwa, na ulicy, kurwa, wiesz, przeszłem, ty, dawaj dupy, kurwa, ty i chuj, orałem ją w polu i chuj.
Spuść głowę i spierdalaj. Spuść głowę i spierdalaj, chłopie, bo ci nie chce mi się na ciebie patrzeć, nie chce mi się słuchać,
Przecież całe
No ale
jesteś jak
osiedle u mnie
wiesz,
dziwka zwykła.
ruchało.
kolego, kurwa, dobra, ty zamknij ryj, kurwa, twoja matka jest ostra, ale to wiesz, ty, to szczegół, kurwa.
Sperma ci jeszcze kapie z ryja, jeszcze nie dorosłeś do rozmowy, a ty kurwa tu odpierdalasz jakieś. Jesteś lamusem i tyle, wypierdalaj, kurwa szmato jebana w dupę w ruch.
Dobrze, cieszę się, nie musisz mnie wyganiać, synku, kurwa, ja cię kocham przecież, ty. Twoją matkę najbardziej w dupę kocham.
Pedofil jebany, kurwa, ruchałem cię i tyle, kurwa.
Twoją mamusię najbardziej w dupę kochałem.
Co cię wyruchało w plecy?
No ale wiesz, twoją mamę to tak ciąłem, że chuj ty.
Młocie pneumatyczny przeleciał, czy jaki chuj?
Twoja mama z rozkoszy piszczała, ty.
No to czym zlew, frajerze, teraz ja mówię. Frajerze, czym zlew?
Ale wiesz, kernę, no to przecież ci nie będę powtarzać tego, no kolego, kurwa.
No ty masz męską cipkę, to jak cię mogą ruchać chłopaki? Cię w dupę jebią cwel.
No człowieku, przecież ci matkę w cipę rżnę, no co mam ją w plecy?
Jesteś szmatą i tyle, wyruchali cię kurwa wszyscy w dupę i tyle masz.
Chyba że cipy nie ma, no nie wiem. No nie wiem, kurwa. Kolego, weź się, kurwa, opamiętaj.
Jesteś lamusem, kurwa, pierdolisz w kółko to samo jak dziwka stania.
Opamiętaj, kolego, zamknij ryj, kurwa, już idź do mamusi, do cycusia się przytul.
Lama jak chuj, wypierdalaj stąd szmatę.
Kurwa, twoją mamusię dzisiaj odwiedzę chyba.
Tania szmata za dwa.
Nie odwiedzisz jej dzisiaj, bo ona siedzi u mnie dzisiaj całą noc. Będę ją zrywał jak dziwkę.
Jak wy mi pod biurkiem jesteście, no co wy chcecie?
Ty, Boczelli, weź ty mi ją.